Dzień dobry, ja nazywam się Anrika Koperska-Kolbusz, jestem dziennikarką Telewizji A T V. Znajdujemy się dzisiaj na gali trzeciego Kongresu Bezpieczeństwa Biznesu w Spale, a u mojego boku jest pan.
Piotr Maślak.
Mhm. Odebrał pan dzisiaj tutaj, widzę, pierścień stulecia niepodległości Rzeczpospolitej. I jak czuje się pan z tym odznaczeniem?
No miło, to bardzo miłe wyróżnienie i takie nieoczekiwane troszeczkę. To pan Tadeusz Koczkowski, e, pracowałem w radiu przez jedenaście lat, e, widać jakoś był chyba moim wiernym słuchaczem, bo też wielokrotnie wcześniej się kontaktowaliśmy. No i takie podsumowanie, zakończyłem karierę radiowca, dostałem taką wspaniałą nagrodę, bardzo to miłe, także sympatyczna nagroda i sympatyczne wyróżnienie, ale też zobowiązanie.
Hmm? Co po karierze radiowej planuje pan?
No ja już jestem w telewizji polskiej, pracuję tam od dwóch i pół miesiąca. Zarządzam publicystyką, dokumentem i audycjami społecznymi, także dużo pracy bardzo.
Rozumiem. Jak obecną sytuację w kraju ocenia pan, jeśli chodzi o bezpieczeństwo?
No to w kraju generalnie mamy bardzo <laughs> niebezpieczną sytuację, to wszyscy wiemy. Mamy wojnę za naszą granicą wschodnią, mamy bardzo niepokojące wieści dopływające czasami z NATO dotyczące takich możliwych dalszych szaleństw Putina i ekspansji, więc generalnie nie żyjemy w bezpiecznych czasach i myślę, że tutaj nikt nie ma w tej kwestii wątpliwości. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że to się szybko zmieni.
Dziękuję.
Dziękuję również.